<clears throat> Witam. Dużo osób odpowiada na takie pytanie, że jego pies zaczyna gryźć. I ja to odpowiedziałam w odcinku pierwszym, lecz krótko. Ponieważ takie psy są niekulturalne, trzeba ich odzwyczaić także różnych innych rzeczy. Na przykład to, żeby ci kochały, a nie żeby gryzły. I ja mam takie pytanie, że na dzisiaj proszę nauczyć pieska jednej wartościowej rzeczy. <clears throat> Przepraszam, mam chrypę. Jednej wartościowej rzeczy, żeby nauczyć go, żeby nie gryzł. Jeżeli tego się nauczy, nauczy też się innych. I jeszcze dużo osób pytało się o komendę siad. Psa takiego, jak tej komendy psa nauczyć. I ja odpowiadam krótko. Psa komendę nauczyć po prostu trzeba smakołykami. Smakołyki szybko dadzą radę. A teraz moja koleżanka chciałaby coś powiedzieć. O tym MSP co chciałaś gadać.
Aha. Witam. Ja bym chciała oddać MSP z 11 levelem i ma prawie wszystkie rzeczy dla VIP-a. Do widzenia.
Jak ktoś by był zainteresowany, proszę pisać na dole.